Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Dariusz Furtacz. Trochę uprzedzam fakty, ponieważ w najbliższych tygodniach pojawi się seria filmów o sposobach radzenia sobie ze stresem. Podczas szkoleń, jakie prowadziłem z tego tematu, pojawiło się wiele problemów, z którymi chciałbym się z Państwem podzielić, z uwagi na to, że uważam, że wiele z tych problemów można rozwiązać we własnym zakresie w stosunkowo prosty sposób. Jesteśmy w lesie, jak widzą Państwo, jest zimno, widać śnieg, co nie przeszkadza, żeby przejść się na spacer. Dlaczego akurat z lasu i dlaczego w zimę? Mianowicie jednym z ważniejszych, myślę, sposobów radzenia sobie ze stresem jest relaks. Natomiast relaks taki, jeżeli Państwo lubicie, nie wiem, ciepłą kąpiel z bąbelkami, kiedy jesteśmy zestresowani, powoduje, że bąbelki nas będą wkurzały, olejek będzie nie tak pachniał, temperatura wody może będzie nieodpowiednia. Natomiast relaks w kontakcie z przyrodą, z dodatkowym ruchem, który spala, no przy okazji za dużo nie spalimy, może ze 4 kalorie, ale z dodatkowym ruchem, z dodatkowym spalaniem substancji z naszej krwi powoduje, że przestajemy myśleć o stresie. Jaki jest jeszcze ważny czynnik? Ważny czynnik jest taki, żeby to powtarzać w miarę regularnie. Na filmach będziemy szczegółowo pochylali się nad problemem stresu i nad poszczególnymi metodami radzenia sobie z nimi. W międzyczasie będą właśnie takie krótkie filmiki, zajawki, które będą miały trochę ogólniejszy sposób poruszyć ten temat. Dlatego jak Państwo chcecie szczegółów, to zachęcam do oglądania tych filmów. Zasubskrybowania kanału, to będą Wam się pojawiały informacje, kiedy się kolejny pojawił. Natomiast teraz o tym relaksie. Jeżeli oderwiemy się trochę od tej naszej cywilizacji, od tych naszych bodźców, z którymi mamy kontakt na co dzień, wyłączymy telefon, wyłączymy internet, chociażby na 15 minut codziennie, to odpoczynek naszego mózgu będzie porównywalny ze snem. Kiedy nie atakują nas nasze różne bodźce, tylko mamy czas na wyciszenie się i poukładanie sobie pewnych spraw. Zachęcam właśnie znaleźć codziennie 15 minut, wybrać się do lasu. Nawet jeżeli mieszkacie Państwo w dużym mieście, to w okolicach Warszawy, Szczecina, Wrocławia, Krakowa są lasy. Odradzam parki, bo tam spotkacie ludzi biegających, jeżdżących na rowerze, spacerujących z psami. To i tak Was będzie rozpraszało. Może spotkacie jakichś znajomych i nici z relaksu. Także zachęcam znaleźć 15 minut w ciągu każdego dnia, wyłączyć telefon, internet. Wbrew pozorom nic się Państwu nie stanie i nikt, podejrzewam, nie umrze, jeżeli 15 minut w ciągu dnia będziecie pozbawieni kontaktu z cywilizacją, a da to Wam bardzo dużo energii. Dlaczego las? Las dlatego, że można skupić się na czymś poza własnymi problemami. Z reguły w naszych lasach polskich jest dużo zwierząt, dużo roślin. Jeżeli będzie sezon grzybowy, można zbierać grzyby, jagodowy, można zbierać jagody. A w zimę można po prostu przejść, pospacerować, może potropić zwierzęta, cokolwiek kto lubi. Natomiast sam spacer i oderwanie się, wyłączenie od telefonów, być może co 5-minutowych, powoduje, że Państwo odpoczniecie i troszkę inaczej spojrzycie na otaczający świat. Dlaczego regularnie? Bo nie ma takiej metody, nie ma nawet takiego lekarstwa, które przyjmuje się jednorazowo i powoduje, że człowiek jest zdrowy. Na filmach tych szczegółowych będziemy mówili również o medytacji, o innych sposobach radzenia sobie ze stresem, ale te wszystkie metody wymagają jakiegoś większego wysiłku. Natomiast przespacerowanie się po lesie jest według mnie najprostsza z metod. Oczywiście wielu z Państwa powie, nie mam na to czasu, mam rodzinę, dzieci, przyjaciół, muszę się z nimi spotkać. Gwarantuję, że jak zaplanujecie to Państwo i z uporem maniaka będziecie przez jakiś czas to stosowali, ponieważ potrzeba kilkudziesięciu powtórzeń, żeby nam się wyrobił nawyk, To zobaczycie, że po kilku takich wyjazdach do lasu zauważycie, że te wygenerowanie 15 minut w ciągu dnia to nie jest jakiś wielki problem. Co więcej, po jakimś czasie wielu z Państwa zauważy, że może znaleźć więcej czasu na podobny relaks. Nie wymaga to jakiegoś przygotowania. Oczywiście w zimę trzeba się ubrać ciepło, w lato może trochę mniej ciepło. Natomiast najważniejsze i najtrudniejsze w dzisiejszych czasach to jest znalezienie tego czasu i odważenie się na wyłączenie telefonu. Tyle na początek z tego krótkiego filmiku. Zachęcam jeszcze raz do subskrybowania, to będziecie Państwo poinformowani o kolejnych filmach. Jeżeli będą jakieś pytania, komentarze, zachęcam, abym mógł na tych filmach pochylić się być może nad konkretnymi problemami z dnia dzisiejszego, nie takimi, które mam ze szkoleń, powiedzmy z zeszłego roku, ale jeżeli nie będę miał kontaktu mailowego od Państwa, czy telefonicznego, czy w komentarzach, będziemy rozważali problemy, które już mam gdzieś wynotowane i które przygotowywuję do tych filmów. Także tyle na dzisiaj. Ja mam jeszcze parę kilometrów, żeby wrócić. Zachęcam jeszcze raz, może nie dzisiaj, bo nie wiem, o której porze Państwo oglądacie ten film, ale jutro taki quest na dzień jutrzejszy, wygospodarować 15 minut i pospacerować po lesie. Warunek: wyłączony telefon, internet.